Umierać. Rozkaz nam wydali, nie umierać, bo życie jest przed wami, nie umierać. Nie wszyscy wykonali i na obcej ziemi życie swe oddali.
No i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku motocyklowych przygód. Dzisiaj taki dzień bardzo pochmurny, deszczowy, wietrzny, ale myślę, że ten dzień dzisiaj właśnie taki powinien być, ponieważ jest to dzień zadumy, rozmyślania o tych, którzy niestety odeszli i nie ma już ich wśród nas. A mianowicie dzisiaj mamy pierwszego listopada. Jako że jestem tutaj za granicą i nie mam niestety możliwości teraz być wśród moich bliskich, którzy odeszli, to postanowiłem pojechać do miejscowości Hoek van Holland na cmentarz. Na tym to cmentarzu znajdują się groby polskich żołnierzy. Dlaczego polskich żołnierzy? Ano jako były żołnierz, zawodowy żołnierz Rzeczypospolitej Polskiej i weteran misji w Afganistanie, to jest taka moja osobista sprawa honoru, żeby oddać cześć tym, którzy walczyli za wolność, za naszą wolność, ale to tylko takie moje rozmyślania.
A dlaczego Hoek van Holland? Ano zobaczcie tutaj, z dziesięć stopni, pogoda taka średnia. Ja mam do Hoek van Holland raptem dwadzieścia kilometrów, więc daje mi się najbliżej. I tak jak mówiłem, znajdują się tutaj groby pięciu naszych polskich żołnierzy. Także podejdziemy, poszukamy tych grobów, zapalimy znicz, bo tak należy zrobić.
Jestem już na cmentarzu, tak zwanej Alei Zasłużonych, i szukamy grobów pięciu żołnierzy polskich z trzysta czwartego Dywizjonu Bombowego Ziemi Śląskiej, należących w skład polskich, polskich sił powietrznych w Wielkiej Brytanii. No, zaczęło padać. Zostali oni tutaj zestrzeleni z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Tutaj jakiś miłośnik motocykli. No i są plutonowy Salomon, kapitan Karczewski, porucznik Musiał, plutonowy Witkowski i szeregowy Żuława. No to nic, oddajmy im cześć.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam
Przysięgam. Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej,
Bronić jej niepodległości i granic.
bronić jej niepodległości i granic,
Stać na straży Konstytucji.
stać na straży Konstytucji,
Strzec honoru żołnierza polskiego.
strzec honoru żołnierza polskiego,
Sztandaru wojskowego bronić.
sztandaru wojskowego bronić,
Za sprawę mojej ojczyzny
za sprawę mojej ojczyzny,
w potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
w potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
No ale mnie wzięło na wspominki. No ale takie dni są też czasami potrzebne. Zaczyna już lać, zaczyna wiać. Dziękuję wam za uwagę. Dzisiaj odcinek taki krótki. No ale takie też są potrzebne. Także trzymajcie się. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Cześć! O, wo, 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 wo.